W najbliższą niedzielę zmienia się rozkład lotów z wrocławskiego portu lotniczego.
Razem ze zmianą czasu mamy nowy rozkład i tutaj warto mocno podkreślić, że uruchamiają się liczne nowe połączenia do Warszawy.
Wynika to z ogromnego zainteresowania porannymi lotami w tym kierunku. Dwa dodatkowe połączenia ze stolicą uzupełnią już istniejące.
Razem będziemy mieli 4 połączenia między 5:30 a 9:00 do Warszawy. Ryanair sprzedaje bilety od 39 zł w jedną stronę, Eurolot od bodajże 200 zł.
Mamy również dobre wiadomości dla poszukujących słońca i relaksu w sezonie zimowym.
Nadal będą funkcjonowały czartery do Egiptu i na Wyspy Kanaryjskie. Poza tym mamy też europejskie kierunki obsługiwane przez Ryanaira, takie południowe typu Rzym, Bolonia, Barcelona. Warto jeszcze wspomnieć, że z nowych połączeń, które były uruchomione w lecie, dwa będą kontynuowane. To są połączenia do Zurichu i do Paryża.
Przypominamy, że nocą z soboty na niedzielę zmieniamy czas z letniego na zimowy.
W niedzielę obowiązuje już nowy rozkład.
Szczegółowy rozkład lotów na stronie www.airport.wroclaw.pl.